Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Pani Minister. Chciałabym powiedzieć, że Platforma Obywatelska nie wycofuje się z pomysłu obniżenia wieku szkolnego. Od początku w tej ustawie był zapis, że obligatoryjnie, czyli bezwzględnie wchodzi w życie obowiązek dla dziecka szkolny, dla dziecka sześcioletniego w roku 2012. Do tego czasu decydują rodzice. Ten zapis taki był i taki jest. On tylko zmieniał swoją wymowę z powodu niezrozumiałych zupełnie działań posłów opozycji, którzy generalnie wprowadzali większe zamieszanie niż pożytek przy procedowaniu tej ustawy. Nie rozumiem też, jak mógł rząd SLD wcześniej, a później PiS-u dopuścić do tego, że szkoły są nieprzygotowane do tego, żeby uczył się w nich sześciolatek. Szanowni Państwo, w szkole polskiej sześciolatek się uczy. Sześciolatki są objęte obowiązkowym rocznym przygotowaniem przedszkolnym. I zapewniam Państwa, że w większości ono odbywa się w szkołach, bo w mojej Częstochowie na 43 szkoły w 39 sześciolatki uczą się w szkole. No więc jak ta szkoła może nie być przygotowana do przyjęcia ich? Jak państwo przez 2 lata mogliście pozwalać, żeby sześciolatek uczył się w szkole nieprzygotowanej? Bo naprawdę, pani poseł, w zerówce jest dywanik. Zapewniam panią, zapraszam do szkoły. W każdej klasie w zerówce musi być dywanik. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Anna Sikora, Prawo.